Przywiozłam Was dzisiaj na plażę w Katarze. <laughs> To jest takie trochę mylne, dlatego że są dwa miejsca. Jest Katar jako państwo i jest Katara, wioska kulturalna, która znajduje się właśnie tutaj na horyzoncie. To jest bardzo fajne miejsce do odwiedzenia, więc jeżeli przyjedziecie do Kataru i będziecie mieli taką ochotę, żeby tutaj wskoczyć, to jasne, jest to dobry pomysł, bo to jest bardzo fajne miejsce do odwiedzenia. Ale wzdłuż Katary, tak jak zobaczycie tutaj właśnie, jest plaża. I ten fragment, przy którym ja właśnie stoję, to jest fragment, który do tej pory był bezpłatny i na który można było wchodzić bez żadnych problemów i ograniczeń. Oczywiście nie wolno było mieć na sobie bikini, ale cóż, okazuje się, że ze względu na obecną sytuację ta plaża również została zamknięta. Spróbuję wejść tam, gdzie są łodzie smocze, ale widzę, że tam, gdzie są łodzie smocze, też jest zamknięte. Dlatego niestety na samą plażę nie będę mogła wejść, ale pokażę Wam różnego rodzaju zasady, które tutaj trzeba, e, których trzeba przestrzegać w momencie, kiedy przychodzi się na plażę właśnie przy tej wiosce kulturalnej Katara. Więc, kochani, myślę, że szczególnie Was zainteresuje tak. Można mieć na sobie kostium kąpielowy, który zakrywa Ci ramiona, jest prawie do kolan, czyli to jest takie w zasadzie e, kostium do nurkowania niemalże. Bikini nie wolno. Takich jednoczęściowych strojów nie wolno. Mężczyźni nie mogą nosić slipek. Mężczyźni nie mogą nosić również luźnych, długich gatek. Ale w zasadzie to czym się różnią te? Aha, przepraszam. Te są obcisłe, te są luźne. <clears throat> Czyli nie wolno nosić obcisłych, wolno nosić luźne. Ale nie wolno nosić długich? To jest pierwszy raz to widzę. Co można robić? Można oczywiście przychodzić z rodziną, można pływać w momencie, kiedy jest żółta flaga, można y, uważać trzeba na pływy różnego rodzaju i na prądy i tak dalej. A poza tym nie można pić alkoholu, jak to wszędzie w publicznych miejscach w Katarze. <laughs> Nie można się przewracać też. Widzicie zatem, że korzystanie z plaży w Katarze jest takie trochę ograniczone. Jest tutaj jakaś tam liczba plaż faktycznie i faktycznie można gdzieś jakoś tak na te plaże trafić, ale za każdym razem trzeba zwracać uwagę na to, jakiego rodzaju ograniczenia są na tych plażach.
Słuchajcie, bardzo fajne pytanie dostałam od dwóch osób na temat tego, czy bezpiecznie jest podróżować kobietom samotnie tutaj w Katarze. Pisze Karolina. Mam pytanie odnośnie samotnego wyjazdu. Będę miała przesiadkę osiemnastogodzinną właśnie w Doha i zastanawiam się, czy jest w porządku chodzić samemu po mieście, bez towarzystwa. Czy są jakieś rady? Oraz jeszcze drugie pytanie, które zadał mi Seba. Czy uważam, że podróż do Kataru jest bezpieczna dla kobiety z trójką dzieci? Pyta mnie Seba również, czy leciałam nad Syrią i Irakiem, ale nie mam pojęcia. Nie sprawdzam trasy lotu, ale możecie sobie sprawdzić trasę lotu na pewno na stronie Qatar Airways, ale jeśli chodzi o to, czy uważam, że jest bezpiecznie podróżować z trójką dzieci, jeżeli jest się samotną kobietą, to zaraz Wam o tym opowiem. Jest też e, odcinek, który przygotowałam już kiedyś wcześniej i nazywa się Przestroga dla Polki w Katarze? Czy Przestroga dla kobiety w Katarze? Wrzucę Wam linka oczywiście, tak żebyście mogli sobie ten filmik obejrzeć, ale mm, i tak odpowiem dzisiaj na te pytania, bo myślę sobie, że to jest takie pytanie, które się dosyć często powtarza i być może dzięki temu będziecie mogli wpadać na więcej filmików na ten temat. Myślę sobie, że jeśli chodzi o Katar, to naprawdę jest bezpieczne miejsce do podróżowania dla kobiety. Naprawdę bezpieczne. Oczywiście tak czy siak musicie na siebie uważać. Wydaje mi się, że Katar jest jednym z najbardziej bezpiecznych miejsc, które odwiedziłam, jeśli chodzi o podróżowanie samotne kobiet. Jeżeli trzymacie się miejsc turystycznych, czyli centrum, czyli Perły, czyli Lusail Marina, czyli na przykład tutaj wioska kulturalna Katara, jeżeli będziecie się przemieszczać właśnie w tych miejscach, myślę sobie, że nie spotka Was zupełnie nic przykrego. Wręcz przeciwnie, będziecie mogły pytać o drogę, będziecie mogły starać się załatwić wszelkiego rodzaju rzeczy i nie będzie żadnego z tym problemu. Nie będzie tak, że na przykład ktoś nie będzie chciał z Wami rozmawiać, bo jesteście kobietą. Raczej nie będą chcieli z Wami rozmawiać, bo nie mówicie po arabsku. Tutaj pamiętajcie, dosyć dużo osób mówi głównie po arabsku, a angielski mają dosyć łamany albo wcale. Więc jeśli ktoś nie będzie chciał z Wami rozmawiać, to być może z tego powodu. Natomiast jeśli wybieracie się poza centrum Dohy, to trochę bardziej na siebie uważajcie i trochę bardziej zwracajcie uwagę na to, kto za Wami chodzi. Mnie się raz zdarzyło, że szedł za mną facet, który koniecznie chciał się dowiedzieć, jak mam na imię, koniecznie chciał się dowiedzieć, gdzie mieszkam, co tutaj robię. Ja nie chciałam kompletnie z nim rozmawiać. To w ogóle był jakiś dziwny chłopek, roztropek. I ach, to była bardzo dziwna sytuacja. Skończyło się tak, że w zasadzie zagroziłam, że zadzwonię na policję i faktycznie w pewnym momencie wyjęłam telefon i zaczęłam wybierać numer. Więc jakby miejcie świadomość tego, że jak się poruszacie w tych miejscach tutaj w centrum, to jest żaden problem, naprawdę żaden problem. Tutaj kobiety mieszkają same w Katarze i same załatwiają swoje sprawy i swoje interesy. E, tutaj można spokojnie Po, prze, poruszać się, można jeździć taksówkami z mężczyzną. <laughs> O to też mnie często pytacie. Wcale się nie dziwię, dlatego że ja też bardzo często na samym początku, jak tutaj przyjechałam, miałam z tym problem i nie wiedziałam, czy to tak naprawdę jest dozwolone, żebym sama z obcym mężczyzną, z którym, yy, który nie jest moim mężem, mogła pojawić się w samochodzie. Więc tak, taksówki są dozwolone. Wybierajcie Ubery, dlatego że wtedy wiecie, jaka jest trasa i, i nie będziecie wtedy narażone na sytuację, kiedy kierowcy taksówek nie włączają taksometrów i chcą was skasować trochę za dużo. Także włączajcie Ubery, bo przynajmniej wiecie, gdzie was ten kierowca wiezie. To jest taka normalna w każdym mieście na dobrą sprawę rada. Także jeśli chodzi o podróżowanie samotnie tutaj w Katarze, zwiedzanie tych miejsc, które i tak byście zwiedzały, jak najbardziej. Jeżeli chcecie się wyprawić gdzieś tam poza ścisłe centrum Dohy, nie ma sprawy, też możecie to zrobić, tylko uważajcie na siebie wtedy trochę bardziej. Jakby ja tutaj mieszkam, poruszam się po swoim osiedlu, które jest poza centrum i no i cóż, no, trzeba się tam trochę bardziej nastawić na to, że się będą na was gapić, bo faktycznie tam jest mnóstwo facetów dookoła, tam są już jakby trochę inne klimaty niż tutaj w centrum i musicie mieć świadomość, że samotna kobieta, która sobie gdzieś tam łazi, to jest po prostu ewenement i wszyscy będą się na was lampić. Więc do tego się trzeba przyzwyczaić. Natomiast jak już ktoś za wami idzie, to faktycznie zróbcie tak, żeby za wami nie szedł, albo złapcie taksówkę i zmykajcie. Natomiast zdarzyło mi się to w ciągu czterech lat bywania tutaj tylko i wyłącznie raz. Macie prawo wezwać policję, kochane, i policja będzie po waszej stronie prawdopodobnie. <laughs> W każdym razie, jeżeli chodzi o różnego rodzaju informacje, które tutaj są w Katarze, to faktycznie tak jest powiedziane, że jeżeli ktoś się czuje zagrożony ze strony osób, które tutaj mieszkają, zwłaszcza kobiety, to też mają prawo zadzwonić na policję i, i prosić o pomoc. I podejrzewam, nie, nie, tego nie zrobiłam nigdy faktycznie, więc nie wiem, jak to dokładnie wygląda, natomiast myślę sobie, że możecie mieć to w odwodzie. Ale ciągle mówię, jeśli chodzi o podróżowanie z dziećmi, zwiedzanie, tutaj jeżdżenie metrem, metro nawet ma jeden wagon, który jest przeznaczony dla rodzin z dziećmi, więc kobiety mogą nim jeździć, mogą jeździć nim kobiety z dziećmi i kobiety z mężami i z dziećmi, więc spokojnie możecie to robić, możecie wykorzystywać właśnie ten jeden konkretny wagon i nim, i nim się poruszać, jeśli nie chcecie, żeby akurat wasz wagon był przepełniony innymi mężczyznami. Macie taką możliwość. Jest taka możliwość tutaj w Katarze. Więc myślę sobie, że generalnie jest bezpiecznie. Jeżeli zapytacie dziewczyny, które tutaj mieszkają, dziewczyny, które tutaj mieszkają, napiszcie też pod spodem komentarze, czy faktycznie czujecie się tutaj bezpiecznie i czy myślicie, że podróżowanie Jeżeli się jest samotną kobietą, samotną podróżniczką, jest tutaj bezpieczne. Myślę sobie, że jak będzie nas więcej, które potwierdzą właśnie te słowa, będzie, będzie ta informacja bardziej wiarygodna. A jeśli chodzi o życie nocne, bo to jest osobny kawałek, kochane, jeśli chodzi o życie nocne, to ono się rządzi swoimi dzikimi prawami, tak samo jak w każdym innym kraju. I myślę sobie, że trzeba się tutaj po prostu trzymać zwykłych zasad. Czyli jeżeli nie widzisz swojego drinka dłużej niż tylko przez sekundę, <laughs> jeżeli nie widzisz swojego drinka nawet przez sekundę, to po prostu go nie pij. Nie wychodź z klubu z facetami, których nie znasz. I człowiek, którego poznałaś dzień wcześniej rano, to jest człowiek, którego nie znasz. Nie, nie dawaj się zaczepiać, nie dawaj się wkręcać w różnego rodzaju sytuacje, bo myślę sobie, że to się może skończyć źle i jeszcze w dodatku nikt nie zostanie pociągnięty do odpowiedzialności. Pamiętajcie, że mężczyźni tutaj e, czasami są bardzo szarmanccy. Jeśli chcą zwrócić waszą uwagę, jeśli chcą e, być zauważeni przez was, jeśli chcą nawiązać jakiś kontakt, będą bardzo szarmanccy i to może trochę uśpić wasze instynkty. Ale i tak po prostu, tak jak w każdym klubie nocnym, w innym kraju, tak i tu trzeba się, trzeba uważać na siebie. Uwaga, bo tutaj właśnie zaczepił mnie. Jest? Musiałam przesiąść się odrobinkę, dosłownie o dziesięć centymetrów, dlatego że siedziałam za blisko y, y, bramki wejścia do plaży. E, tak to jest tutaj w Katarze, że jeśli chodzi o różnego rodzaju miejsca publiczne tutaj w Katarze, to jest bardzo możliwe, że nie będziecie mogli robić zdjęć ze statywu. To jest bardzo ważna e, zasada tutaj akurat lokalnie, dlatego że jeżeli wyciągacie statyw w jakimkolwiek miejscu tutaj turystycznym, to już jesteście profesjonalnym fotografem i wtedy potrzebujecie pozwolenie na to, żeby robić gdzieś zdjęcia. Natomiast jeśli macie taki maciupki statywik jak ja i zrobię wam <laughs> teraz zdjęcie mojego maciupkiego staty- statywiku, żebyście wiedzieli, o czym mówię. Jeżeli macie komórkę, jeżeli robicie zdjęcie z ręki, nawet cyfrówką, albo jeżeli robicie lustrzanką zdjęcie, ale z ręki, to prawdopodobnie będziecie mogli spokojnie robić zdjęcia. Chyba że ta cyfrówka, znaczy ta lustrzanka już jest za duża i ma za duży obiektyw, wtedy również zostaniecie potraktowani jak profesjonalny fotograf i, i po prostu zostanie, jakby zostaniecie poproszeni o to, żeby wykazać się pozwoleniem na robienie zdjęć. Takie są moje doświadczenia. Podejrzewam, że z partyzantki udało się niektórym wyciągać tutaj statyw, ale jest tutaj dosyć dużo ochrony i ta ochrona naprawdę zareaguje dosyć szybko. Tak samo też będzie tutaj, jeśli w Katarze, tu na tym terenie tej wioski kulturalnej KATARA, będziecie próbowali wejść na plażę w bikini, to naprawdę zareagują panowie strażnicy dosyć szybko. Widziałam kiedyś taką akcję, nie będą dla, dla was niegrzeczni, nie będą opryskliwi, ale będą stanowczy. Nie wspomniałam jeszcze na początku, że wstęp na plażę tutaj w wiosce kulturalnej KATARA jest płatny.
Z ostatnich cenników słyszałam, że to jest pięćdziesiąt złotych za osobę, natomiast z cenników, które oficjalnie gdzieś tutaj wiszą przy deptaku, to pamiętam, że to było znacznie więcej. Dlatego nie gwarantuję Wam, że ta cena pięćdziesiąt riali to jest właśnie to, co, co jest aktualnie stanem faktycznym. Bardzo Was proszę, żebyście udostępnili ten filmik na swoich profilach społecznościowych. Bardzo mi to pomoże w popularyzacji mojego kanału, ale jeszcze dzięki temu będę mogła otrzymać od Was więcej pytań do tej właśnie serii trzydzieści pytań o Katar. Mam już kilka pytań i mam już połowę filmików zaplanowanych, ale jeśli chcecie zapytać mnie jeszcze o coś, to koniecznie to zróbcie, bo może nikt inny o to nie zapytał i to pytanie wtedy nie pojawi się w tej serii. Za mną jest niebieski meczet. Jeżeli będziecie tutaj w wiosce KATARA, to koniecznie zajrzyjcie właśnie w to miejsce. To jest jedno z piękniejszych miejsc, które możecie sfotografować i odwiedzić tutaj na terenie wioski kulturalnej KATARA.